Cześć kochani, witam Was na kanale Sekret Kapłanki i chciałabym Was serdecznie zaprosić na taką nową serię czytań, która będzie dla osób, które bardzo długi czas mają na przykład wrażenie, że ich związki, ich relacje nie układają się, że gdzieś leży problem albo w Waszym zachowaniu, albo w Waszych schematach, albo w Waszych blokadach. Głównie chciałabym się skupić w tych cyklu filmach na tym, aby y, rozpracować Wasze własne blokady w odniesieniu do Waszych związków czy do Waszych relacji. Mogą to być relacje romantyczne, wcale nie muszą być to tylko relacje romantyczne, mogą być to również przyjacielskie, rodzinne, sąsiedzkie nawet bym powiedziała. Takie schematy i blokady, które mają rzeczywisty wpływ na to, jak funkcjonujecie w relacji i jak, jak te schematy i blokady mogą negatywnie wpływać na te związki. Moi drodzy, bierzcie tylko to, co jest dla Was, nie dopowiadajcie sobie, starajcie się wyciągnąć tylko to, co konkretnie do Was pasuje lub co może Wam się wydawać, bo to chodzi o to, żeby przepracować jakieś swoje schematy, pewne zachowania, nawyki, schematy, właśnie po to, żeby te relacje tworzyć takie piękne i zdrowe, a nie ym, poprzez właśnie jakieś stereotypy. Kochani moi, zaczynamy od znaków ognistych, później przejdziemy przez wodne, później powietrzne i ziemskie. Kolejność oczywiście może się zmienić, ale zaczynamy od znaków ognistych, czyli zaczynamy od barana. No i cóż, co blokuje? Pamiętajcie, że baran nie musi być tylko w znaku słonecznym. Sprawdzajcie również Wenus, bo ona odnośnie tych związków i relacji również jest tu niezwykle ważna, oraz Księżyc, pozycję, jaka planeta jest, jaki znak macie w planecie Księżyc, ponieważ tam też mogą się ukrywać pewne informacje dla Was. No dobra, patrzymy. Co tutaj dla wszystkich osób, które mają barana, które identyfikują się ze znakiem baran, co im sprawia problemy w relacjach? Co sprawia problemy w, re- w relacjach? Jakie mają blokady? O, i już wyskoczyła. Ale najpierw położymy, zaraz będę y, omawiać dokładnie. Mhm.
Dobrze. Pierwsze, co mi się tutaj pokazuje, to taki problem związany z tolerowaniem nadużyć w związkach partnerskich. Żadna forma, słuchajcie, znęcania się nie jest akceptowana i wy nie powinnyście akceptować, czy nie powinniście akceptować takiej formy nadużyć, ponieważ zasługujesz, zasługujecie na kogoś, kto będzie bardzo dobrze was traktował. Wchodząc w relację, czy nawiązując relację z kimś, to mamy nadzieję po prostu, że ta relacja będzie przechodzić swoje fazy rozwoju. I w momencie, kiedy wy spotykacie się z jakiegoś rodzaju nadużyciem, czyli tak zwaną czerwoną flagą, może tutaj również wskazywać na to, że, yy, że wy sobie na to do pewnego momentu pozwalacie. Tutaj również musicie może popracować bardziej nad tym, żeby nad wartością własną bym powiedziała, ale zdobywanie okruszków, ta karta pokazuje, że zasługujesz na więcej, prawda, niż okruchy uczuć. I yy, może właśnie przez to również pojawia się tutaj ta blokada, że pozwalasz sobie na to, żeby te twoje granice były przekraczane, właśnie po to, żeby dostać te okruchy tego uczucia, czy namiastkę tego związku, czy namiastkę jakiejś przyjaźni, relacji. Yy, może się tutaj okazywać, że przez to zbyt szybko się angażujesz w jakieś związki, albo przede wszystkim przez to, że zbyt szybko angażujesz się w związki, że zbyt szybko, zanim kogoś dobrze poznasz, już w głowie masz ułożony plan, że to będzie związek na całe życie, robi się bardzo poważnie, no i wtedy ym, poważniejsze również przychodzą konsekwencje tego. Co jeszcze nam się tu pokazuje? No właśnie, tutaj ma znaczenie jakaś przeszła trauma w waszym życiu yy, i powinnaś dać sobie tutaj czas na to, żeby wyleczyć yy, przeszłe traumy, zanim pójdziesz dalej. Tutaj traumą w tym wypadku no może być wiele rzeczy. Yy, trzeba tą po, po prostu tej traumy poszukać albo znaleźć taką, zatrzymywać się w swoich emocjach i poszukać, yy, które, yy, które sytuacje budzą w tobie podobne emocje i ta trauma się uaktywnia, tak? Czyli musisz znaleźć ją i po prostu dać sobie czas, żeby ją wyleczyć.
No i tutaj, kiedy wchodzisz w związek, bardzo mocno starasz się y, o kogoś. Tutaj jakby zaniedbujesz swoje potrzeby kosztem drugiej osoby. Y, Powinnaś tutaj ćwiczyć przede wszystkim dbanie o siebie y, i dbanie o swoje potrzeby. Pokazuje mi się tutaj trauma, oczywiście nie musi być na sto procent ta trauma, ale dziecka D D A, czyli dziecka z rodziny alkoholowej lub jedno z rodziców nażywa, nadużywało alkoholu, przez to ym, wiecz-, lub mogłaś mieć niedostępnego rodzica, ale tu mi się bardzo ten alkohol pokazuje, no co jedno nie wyklucza drugiego oczywiście, bo rodzic mógł być i alkoholikiem, i mógł być niedostępny emocjonalnie i ty po prostu chcesz zasłużyć na ten związek. Zbyt szybko wchodzisz w te związki, yy, zbyt mocno poświęcasz siebie na rzecz tego związku, no i tutaj pozwalasz na to, żeby ym, ta trauma czasami, czy ta ym, przemoc, w jakiej by ona formie nie była, y, no ty ją akceptujesz, a nie powinnaś. No z racji tego najprawdopodobniej, że nie chcesz stracić tego związku. Zobaczmy tutaj, z jaką sytuacją mierzą się wszystkie baranki na obecny czas. Z jaką trudną sytuacją mogą mierzyć się barany na obecny czas. No, starasz się zachować jakąś równowagę. Zaraz będziemy to rozgryzać mocniej. Mhm. Dobra, ja bym powiedziała tak, że ty masz ym, jakiś obraz ym, partnera stworzony w jakichś takich bardzo sztywnych schematach. Bo ten arcykapłan pokazuje tutaj sztywność, moralność i ty te zasady masz takie konserwatywne, ym, takie jak ci przekazano, tak jak to powinno wyglądać, bo tak powinno wyglądać uczucie i ty właśnie yy, tak chcesz, żeby to uczucie wyglądało. Więc każdy jeden związek jest tworzony na tym samym schemacie. Brakow-, brakuje tutaj jakiejś takiej elastyczności. Powiedziałabym, że ty starasz się utrzymać siebie i swoje emocje w spokoju, no ale kiedy jest w twoim kierunku jakakolwiek przemoc, czy fizyczna, czy emocjonalna, czy ekonomiczna, ym, przemoc w twoją stronę, no to ty jakby ym, zamiast zadbać o siebie, to skupiasz się na tym, żeby ten związek doprowadzić do równowagi, do uspokojenia swoich emocji, do wyważenia, no bo przecież mój związek ma wyglądać właśnie tak, a nie inaczej. Ten mój partner, żeby mnie mógł obdarować miłością, to muszę być taka i taka. No to nie jest dobry schemat, słuchajcie, no bo widzimy, że za każdym razem zostajesz tutaj poraniona, zostają ci wbite te miecze, czujesz się pokrzywdzona, niezależnie od tego, czy jesteś w tym związku, czy, czy nie jesteś w tym związku. Te miecze w tym sercu pokazują również, że warto by było przepracować jakieś um, wydarzenia, które spowodowały ogromny ból emocjonalny. Niezależnie, czy to było w wieku dziecięcym, czy to było w wieku nastoletnim, czy może już przez nawiązane jakieś relacje, no ten ból trzeba by było przepracować i już się od niego uwolnić. No właśnie, uwolnij się, przepracuj, ulecz to swoje serce. Nie wchodź w związki partnerskie z traumą w sercu, z raną w sercu, bo one wszystkie będą niestety te związki um, kierowały się tylko w jedną stronę, czyli w stronę rozpadu. Im ty więcej będziesz się, z siebie dawać, im bardziej będziesz się, im bardziej będziesz się mm, angażować, tym większa ta rana znowu dla ciebie będzie. Więc jest potrzeba tutaj odizolowania się i spróbowania y, uleczenia najpierw tego serca, zanim rozpoczniesz jakikolwiek nowy związek czy budowanie nowej relacji. No właśnie, kończysz kartą śmierci, czyli kartą transformacji, a pod spodem mamy dwa miecze, dziesięć kielichów i pustelnik. Izolujesz się od, nie dajesz sobie szansy, bym powiedziała, jest tak ciężko, że to twoje szczęście wcale szczęśliwe nie jest. Izolujesz się od tego szczęścia, no bo nie umiesz podjąć decyzji, bo boisz się podejmować decyzje, bo nie chcesz się mierzyć z tym bólem, który tutaj w te twoje związki czy relacje takie międzyludzkie wkracza. Posłuchajcie, nigdy nie jest dobrze, kiedy dajemy sobie albo pozwalamy sobie na jakąkolwiek przemoc w naszym kierunku i tolerujemy to. Nigdy dobrze nie jest. Potrzebna ci jest tu transformacja, potrzebna ci jest tu zmiana. Tutaj jakby po uleczeniu tego serca przeszłość absolutnie powinna się zmienić. Przeszłość powinna się zamknąć, umrzeć śmiercią naturalną, żebym tak powiedziała, aby zrobić miejsce dla jaśniejszej przy- przyszłości. I tą decyzję będziesz musiała podjąć.
Bo jesteś zbyt mocno przywiązana do przeszłości i opierasz się zmianom, które mają miejsce. To absolutnie nie pomagasz w tej sytuacji. Trzeba by było tutaj odpuścić już to, zaleczyć te serce i no więcej nigdy w takie relacje, gdzie ta jakiekolwiek formy przemocy, jakiekolwiek formy nadużycia były wykorzystywane w waszym życiu. Zobaczmy jeszcze teraz, jakie są rady dla was. Zniekształcony obraz, czyli perspektywa. Musisz zmienić perspektywę, spojrzeć na siebie i sytuację ze współczuciem, bo właśnie ty, będąc tą konserwatywną osobą, taką, gdzie wpojono zasady, że rodzina jest najważniejsza, że partnerstwo jest najważniejsze, że ratuje się związek pomimo, że jak są dzieci, to musisz w tym związku trwać. To jest absolutnie niewłaściwa. Właściwa perspektywa to taka, że najpierw zadbam o siebie, a później mogę się tym swoim szczęściem, swoim zdrowym podejściem podzielić. I już nie będziesz z braku, już nie będziesz akceptować y, jakichś nadużyć wobec siebie, y, tylko trzeba na coś popatrzeć z innej perspektywy. No właśnie, i tutaj wkroczyła dynamika rodziny. I faktycznie y, może być tak, że dojdzie do porozumienia. Może być tak, że oczywiście y, to jest związek, y, relacja rodzinna jakaś. To nie musi być relacja romantyczna. To może być po prostu obraz ojca na przykład i idziecie z tym obrazem. Może jesteście wściekli po prostu na tą, na tę swoją rodzinę, jednocześnie nie umieje, umiecie opuścić tego. Tutaj jest potrzeba czasu, by, by uporać się z tymi wszystkimi problemami, ale naprawdę, kiedy zmienisz perspektywę po uleczeniu tego serca, twoje życie może się diametralnie zmienić. Promienna bogini przyjęcie. Jesteś gotowa zrozumieć, jak w pełnej, w pełni ważna jesteś. No właśnie, czyli masz tą gotowość do zrozumienia tego, masz tą już jasny obraz cały swojej sytuacji i karty radzą, aby faktycznie najpierw popracować nad swoją perspektywą, najpierw spróbować to swoje serce, te swoje traumy zaleczyć, później ta dynamika rodziny zacznie się zmieniać, no i uznać przede wszystkim siebie i swoją ważność.
I to będzie taki przełomowy moment, który pozwoli ci tworzyć już później relacje oparte na miłości, zrozumieniu i współczuciu dla siebie samych w momencie, kiedy są jakieś nadużycia. Mam nadzieję, że treść Wam się podobała. Jeżeli Wam się podobała, to pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o podzieleniu się komentarzu, czy rezonuje z Wami i co? Zapraszam do kontaktu, zapraszam do łapek w górę. No i ściskam, pozdrawiam. Pa, pa!